Czerniak 2025, rak piersi 2005, rak prostaty 2003, chłoniak Hodgkina 2012, rak piersi 2010, rak jajnika 2003 i piersi 2012, rak gardła 2010, rak piersi 2000, rak jądra 1996, rak piersi 1993, rak tarczycy 2000 i prostaty 2016, rak piersi 2017, rak jelita grubego 2002, rak piersi 2007 i MDS krwi i szpiku 2012, rak piersi 2006, chłoniak nieziarniczy 1995, rak piersi 2008, rak podstawnokomórkowy skóry 2013, rak piersi 2006, rak szyjki macicy 2018. Wszyscy żyją. Dobrze, że mówimy głośno o tym, kto zmarł na raka, ale czas zacząć wymieniać też tych, co żyją. Dla zdrowych, żeby się badali, a nie postrzegali raka jako bezwzględny wyrok i mówili lepiej nie wiedzieć. Dla tych, co właśnie dostali diagnozę, żeby byli choć trochę mniej przerażeni niż ja w 2018. I dla tych, co jak ja żyją z chorobą, żeby nie tracili nadziei. Jeśli to oglądasz, to nadal żyjesz. Zdrówka!